Roman, gratulacje bramki i powiedz mi, jak na gorąco ocenisz to spotkanie?
Dziękuję, dziękuję. Na początek chcę podziękować całemu zespołu za to, że strzelił bramkę, bo to jest dzięki im. Ale jest taki minimalny niedosyt, ale każdy punkt dla nas jest ważny.
Powiedz mi, trochę inna druga połowa, Korona doszła więcej, stwarza sytuacji, dochodziła do tych sytuacji. Powiedz mi, z czego to wynikało?
No powiem tak, że ona dochodziła do jakichś sytuacji, ale to nie było tak, żeby jakoś na gorąco. Powiem tak, u nas dwa słupka. No, powiem tak, że u nas było więcej momentów, nawet jak że Korona posiadała więcej piły.
No tak, stworzyliście dużo sytuacji, zabrakło dzisiaj szczęścia. Powiedz mi, czego według ciebie zabrakło, żeby postawić tą kropkę dzisiaj nad i?
No ja myślę, że to jest skuteczność tych strzałów i tyle. Zobaczymy, walczymy dalej, każdy punkt dla nas jest ważny i idziemy do Pogoni. Zdecydowanie wychodzimy po zwycięstwo i tyle.
Powiedz mi, czy trenowaliście jakieś specjalne rozegrania, jakieś stałe fragmenty gry przed dzisiejszym meczem?
Tak, każdy tydzień trenujemy, zawsze ćwiczymy to. Każdy, kiedy ja strzelił bramkę, to każdy był na swojej pozycji i to dało swój wynik, że wprowadziliśmy 1-0.
Powiedz mi, jak ocenisz skuteczność pressingu w dzisiejszym meczu, bo w ostatnich meczach pressing przyniósł wam korzyści w stosunku bramki, tak?
Ja myślę, że pressing był dobry i pierwsza połowa zdecydowanie była lepsza od drugiej, ale zawsze zaczynamy ten pressing od średniego. Ja myślę, że to dało swoje, bo dalej był rożny i ta bramka moja.
Czyli dzisiejszy remis traktujecie jako małe zwycięstwo, czy jednak jako porażkę?
Nie, nie, nie. Zawsze, tak jak ja powiedział wcześniej, że każdy punkt dla nas jest ważny i punkt jest punkt. Ja myślę, że to zdecydowanie jest jak wygrasz, bo to jest punkt i idziemy dalej.